Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj przedstawiam montaż instalacji gazowej w Volkswagenie Golfie z silnikiem pojemności 1,4 litra, mocy 125 koni. Dodam, że to jest auto z bezpośrednim wtryskiem o oznaczeniu TSI. Auto zostało wyprodukowane w 2017 roku. My zainstalowaliśmy dzisiaj tę instalację BRC Sequent SDI 2.0. Pokażę poszczególne podzespoły tej instalacji. Zaczniemy od elektroniki sterującej gazem, która znajduje się tutaj. Kawałek nad nią mamy reduktor, obok mamy filtr fazy ciekłej, tu mamy filtr fazy lotnej. Wtryskiwacze znajdują się na kolektorach ssących. Przejdziemy do środka pojazdu, gdzie pokażę teraz, w którym miejscu został umocowany przełącznik gaz-benzyna. W tym samochodzie przełącznik gaz-benzyna został zamontowany po lewej stronie kierownicy, tuż obok pokrętła do włącz-wyłącz światła. Zbiornik w aucie został zamontowany oczywiście w miejscu koła zapasowego. Tutaj zbiornik ma pojemność 55 litrów, z czego używalnego gazu będziemy mieli około 44 litrów. Jak widać, wszystko jest zachowane tak jakby w serii, podłoga w żadnym wypadku się nie podnosi, funkcjonalność bagażnika w 100% taka sama jak bez instalacji. Wlew gazu do tego samochodu został zamontowany pod klapką. Tutaj został wybrany wlew cały, czyli nie musimy stosować żadnych dokrętek, przejściówek i tak dalej. Po prostu podłączamy pistolet, tankujemy samochód gazem. Auto pali około 9 litrów benzyny, gazu będzie palić 10 litrów plus litr dotrysku benzyny. Także koszt przejechania 1000 km na paliwie benzynowym był to 450 zł, na gazie już 250 zł razem z dotryskiem benzyny. Na 1000 km przejechanych na gazie względem benzyny oszczędzimy 200 zł. Instalacja do tego auta kosztuje 4600 zł, zwróci się po przejechaniu około 23 tysięcy km. Dodam jeszcze, że auto na pełnym zbiorniku zrobi około 440 km i wszystkie te wartości podajemy w cyklu mieszanym z naciskiem na miejski. Dziękuję bardzo, ode mnie to wszystko. Zapraszam do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.